Anno Domini tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiąt pięć. Na polskim rynku narodziła się nowa marka – Bols. Długo oczekiwana została z radością powitana przez lud pracujący miast i wsi. Bols rozpoczął podbój naszego rynku. Z kopyta ruszyła budowa nowej fabryki w Obornikach. Przy budowie zatrudnieni zostali najlepsi fachowcy, murarze przodownicy, których ofiarna praca i wysiłek pomogły szybko wznieść budynki, a następnie w rekordowym tempie rozpocząć produkcję. Cegła po cegle, dzień po dniu stawiano mury, a cała Polska niecierpliwie oczekiwała na efekty wytężonej pracy. Wkrótce zakład został ukończony i z taśmy produkcyjnej zjechała pierwsza butelka Bolsa. Uroczyste otwarcie zakładu było wydarzeniem na skalę całego kraju. Najwyższe władze fabryki powitały delegację rządową oraz działaczy partyjnych. Już wkrótce pierwsza partia towaru została rozwieziona na terenie całego kraju i trafiła na sklepowe półki. Naród zareagował żywiołowo i ruszył na zakupy mimo rosnących kolejek. Czy można prosić tę większą? Oczywiście, proszę obywatela. Każdemu według potrzeb. Niespotykany popyt na Bolsa zainteresował środowiska naukowe. Jesteśmy właśnie świadkami jednej z naukowych prób w terenie. W niecodziennej scenerii badamy wpływ Bolsa na poczucie równowagi i rytmu oraz rozwijanie umiejętności interpersonalnych. Przeprowadzono również szereg badań nad poziomem wzrostu odwagi w sytuacjach ekstremalnych, popularnie nazywanym kurażem. Nasi sportowcy swoją niezłomną postawą wspierali siłę nowej marki i dawali przykład godnego naśladowania hartu ducha. Bieg po zdrowie i krzewienie kultury fizycznej. Szczytne cele przyświecają maratończykom. Warto pójść w ich ślady. Doroczny wyścig pokoju odbył się tym razem pod znakiem Bolsa. Zawodnicy dali z siebie wszystko, aby udowodnić, że najlepszą mową o potrzebach jest konkretny czyn. Wszyscy dopingowaliśmy faworytów wyścigu, nawet służby porządkowe pomagały czynnie w uzyskiwaniu jak najlepszych wyników na poszczególnych etapach.
Obchody pięciolecia Bolsa objęły kraj od gór aż do morza. Kolejne lata wzmożonej pracy i Bols stał się najpopularniejszą marką, której nie mogło zabraknąć podczas istotnych dla kraju wydarzeń. Imię Bolsa, tak jak ten transatlantyk, popłynęło w świat po morzach i oceanach. Na co wydać milion złotych? Takie pytanie zadał sobie zespół marketingowców Bolsa i postanowił przeprowadzić wzmożone działania promocyjne. W ramach tych działań nakręcony został film reklamowy, skrupulatnie przygotowywany przez ekipę doświadczonych realizatorów. Na planie w najwyższym stopniu zadbano o autentyczność kręconych scen. Łódka Bols stała się symbolem braterstwa, przyjaźni i przygody.
Człowiek za burtą!
Łódka Sport. Za naszą przyjaźń.